Zresztą Xolaniec powiedział, że trzeba częściej sprzątać pokój, bo mam zatkany nos. Od nowa nie sypialni.
To samo ci powiedziałam.
To samo ci powiedziałem, nie?
Od kurzu, że nie sprzątasz, to się dusisz. Masz syf.
Kochanie, kochanie, ale od kurzu jesteś ty. <laughs>
No to nie pozwalasz mi tu wchodzić.
Nie wolno tu.
Powiedz to widzom. Nie pozwolisz mi sprzątać gabinetu.
<laughs> Dobra, nie pozwalam Agnieszce wchodzić do gabinetu, bo tutaj może stać tylko noga profesjonalisty. Kobieta nie może tu wchodzić i się krzątać. Wolę mieć zajebany już kinol tym kurzem, niż mieć tutaj rozpierdol zrobiony, widzowie. Wiecie widzowie, jak jest. Każdy facet ma swoją, jak to się mówi, bazę. Tak, ja mam swoją bazę. Nie wpuszczam do mojej bazy nikogo. Taki cynk, że nie musicie dostawać pieniędzy, żeby zacząć trenować. Możecie trenować za darmo. A nawet chuj, nawet będziecie musieli brać pieniądze od starych, żeby zapłacić za treningi. I wtedy zaczyna się zmiana swojego życia. Więc moim zdaniem, tak szczerze powiedziawszy, jak wyglądacie tych osoby tam 28, 30 lat, one mówią, że będą zmieniać swoje życie, to to są takie drogowskazy, nie? Podobnie jak żule. Warto sobie na przykład wcześniej zmieniać to życie, więc widzowie, wy jak macie 15-16 lat, to od razu trenujcie. Nie pozwólcie, żebyście musieli zmieniać swoje życie. Niech wasze życie od samego początku będzie lekko sportowe. Kumacie? Nie porównałem was do żuli. To... Nie, absolutnie źle mnie zrozumiałeś. I powiedziałem, jak żule są drogowskazami, że nie powinno się pić dużo alkoholu, rozumiesz? Drogowskazy. Tak samo na przykład osoba, która ma 30-40 lat, mówi, że zmienia sportem swoje życie, też może być drogowskazem dla ciebie. Że patrz, ty masz 15, sobie myślisz, kurwa, jak oni się biorą teraz za sport, to może ja zacznę się już teraz brać za sport, skoro ten sport jest taki wartościowy. O to mi chodziło. Źle zrozumiałeś moje porównanie. Tak, żul jest takim drogowskazem. Wiem, że to jest brutalne, nie chciałbym nikogo obrazić, ale czasem jest tak, że widzisz jakąś osobę w tarapatach i to ci może dać do myślenia, że kurczę, no ta osoba mogła poprowadzić nie tak swoje życie poprzez alkohol i używki, więc może być drogowskazem. Albo ja mogę być też twoim drogowskazem w jakimś stopniu. Patrzysz na mnie, kurwa, chłop brał sterydy, nie ma włosów. Nie będę brał sterydów, bo chcę mieć włosy. O to mi chodziło w tym wszystkim. Po co robisz przeszczep włosów, jak i tak cały czas łysy chodzisz? Nie, to jest taka robota, Agnieszka. Się mylić. Jak widzisz, gastronomia, otworzyć swój... Wiesz, każdy otwiera lokal ze swoją, kurwa, kawą i swoimi przekąskami, których nikt nie ma na świecie. Ja to rozumiem, fajnie, ale gastronomia to jest ciężki orzech do zgryzienia. Ja mam swoją pierogarnię, wózek z pierogami, kurwa, taki wielki wózek, kurwa, wielki rondel, woda wrzątek jest dojebana w środku, w kurwę tysiąc pierogów, dwa kółeczka, chłop ma taki rowerek, jeździ, ma chochle i kurwa rozlewa. Pierogi, pierogi, kurwa, pierogi! Jeździ, kurwa, i tak nalewa. Na tym pieniędzy nie ma, na tym pieniędzy nie ma. I raz mi się chuj z tymi pierogami wyjebał do Wisły, kurwa, całe pierogi w wodzie. Ja tak mówię, gastronomia to jest przejebana robota. A my się gdzie idzie?
Na trening.
Aha!
Jadę rower.
Tak, wynoś się z mojego domu. Nie chcę cię nigdy już widzieć na oczy. <laughs>
Czekaj to.
<laughs> Dobra, kłótnia, zerwałem z Agnieszką na streamie, szotujcie to. Idę się naćmiać mefedronem, napić się wódki, oglądać Ens. Jestem wolny, dziewczyny. Chłopaki też, mi to nie przeszkadza, kurwa. Wszystkich biorę.
Ja tu jestem jeszcze.
Aha. <laughs> To ustawione, to jest nieszczęśliwy związek, to wszystko jest ustawione. Ja jej każę to mówić i tak to wygląda. O, dzisiaj spotkałem rudego chłopa na rowerze. Normalnie. Widza, pozdrawiam cię. Fotę waliliśmy. Nie wiem, czy to się nagrywało się na pewno. Tak, serduszka dla rudego ochroniarza, widza. Ale ja serca już robię dobre. A mi się wydaje, że on mnie obserwował, ale mi serce pykło, ty. Bo to już starość chyba. To jest serce? Tak, no. Ty, słuchaj, on mnie chyba obserwował na Twitchu, jak jechałem i on, o kurwa, zbliża się do mnie. I wyszedł mi przed drogę. A ojciec i dziadkowie byli łysi wszyscy. Mama była łysa, kurwa. Powiem ci tak, jak się urodziłem, byłem też łysy. Kurwa, ja jak chuj, nie? Naprawdę, naprawdę. Więc Aga jak się urodziła, była łysa. Nie chcę skłamać, ale stary jak się rodził, na bank był kurwa łysy. Nie zgadniesz teraz. No chuj jest łysy. No wchodzę do domu i ojciec jest kurwa łysy. Ja pierdolę, nie, <laughs> ja pierdolę, ale jaja. Stary nie ma włosów, kurwa, bo ma 80 lat. <laughs> Szczerze, ja to traktuję jako atut w życiu takim prawdziwym, nie? W sensie, no, lepiej wyglądam bez włosów. To jest po prostu... Wyglądam też na groźnego, bo jak ludzie mnie spotykają, więc mam taki nos spłaszczony, jestem łysy, zrobię tak, to wiesz, chłop se myśli, kurwa, to jest ten Platynov, pewnie jeszcze trenuje do Fame MMA, nie będę go bił. A ja siedzę tak i tak, kurwa, żeby tylko nikt mnie nie zbił. Muszę być groźny, żeby tylko nikt mnie nie zbił. I siedzimy i tak gramy w głowach. No i ten, więc jak mówię, no w życiu prywatnym łysość akurat mi dobrze mi jest z tym, a w internecie to bycie łysym to jest taki free content. Znaczy łysym to jest chuj, zakola. Stary, każdy kto ma zakola i był średni w internecie, jest kurwa teraz królem. Pago, Zakolak, Ksaju, Zeju, no to już nie ma co gadać. Ja, Zakolak, Gimper, Zakola. Wszyscy mają zakola. Freeze też ma zakola, kurwa, takie malutkie. Tylko jeszcze malutkie jest, berbeć. Zobaczycie. Na giełdę wjechał, to kurwa po plecach zakola będą zapierdalały. Nitro, zakola. Wszystkie dobre chłopaki mają zakola. Mini Mike ma zakola. Mój stary ma... A, nie. Jak mówię, jak jesteś taki idealny, to musisz robić dobry content. Ale jak chujowo wyglądasz, wtedy jest free content. Po prostu siadasz przy kompie, siema widzowie, a tu wchodzą, ty kurwo z zakolami i jebać cię! 3000 widzów masz. To jest piękne. A jak jesteś ładny, bez kitu, ja nie wiem co robić. Dziękuję ci mamo i tato za to, jaki jestem. Znaczy nie mówię, że jestem brzydki, nie mówię też, że jestem ładny, ale można powiedzieć, że jestem kurwa inny. O, inny. Trzymajcie się, zdrówka, serduszka z wami.